Cześć, z tej strony Mikaty, dziesięć darmowych stardropów, piechotą nie chodzi. Na początek wpada nam epicki stardrop, on daje nam dwieście monet, a ja was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, suba daj Mikatemu. Drugi stardrop daje nam punkty mocy dla dowolnego zadymiarza, oczywiście jak najbardziej to się zawsze przyda. Kolejny stardrop, kolejne punkty mocy, mamy epika, mamy epika, co to będzie z epika? O, skin do quad! Dobra, Fang, masz skina nowego. Prawa ręka Fang, biorę w ciemno, oczywiście, kto jak nie ja. Kolejny stardrop to są podwajacze punktów doświadczenia, czy tam dowodzenia, nie, to chyba w World of Tanks, więc doświadczenia. Kolejny to punkty mocy, znowu epic, czad, po prostu czad, byle nie żaden spray i są monety i to jest już przepięknie. Jeden z ostatnich stardropów daje nam punkty mocy. Kolejny stardrop, miał być jeden z ostatnich, Mikaty chyba się trochę mylisz w zeznaniach, ale dobra, nieważne. Monety, jeszcze jeden stardrop, okej, dobra, ten już chyba będzie ostatni. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bawcie się dobrze.